Jakimś cudem Mario miał siłę, aby przejść przez upalną pustynię. Przed nim ruiny wyłaniały się zza piasku. W chłodzie danym przez cień Mario i Tipi weszli do środka. To były dokładnie te ruiny, o których ostrzegał ich stary Watchit. Jakie zagrożenie znajduje się wśród ciemnych korytarzy tego miejsca? Rozdział 1.4. Potwór w ruinach. Mario, słyszę, jak nas woła. Serce jest blisko. Ale czuję też coś innego leżącego pod piaskiem. Uważaj, Mario. Coś jeszcze na nas czeka. No dobra, hej wszystkim, witam was przy kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Super Paper Mario. Chwila, kiedy był ostatni odcinek? Jakoś pod koniec stycznia. No, zaczął się czerwiec, ale no... Lecimy, fajna gierka. Czemu? No Mahandos robię, tak? Czemu nie działa? No nic, no to kontynuujemy te nasze ruiny, a raczej kontynuujemy, zaczynamy. Trzeba skończyć pierwszy rozdział. O, teraz machnęło. No nie. Spróbuję to zrobić. Tak! Dobrze, są punkty. Dobra, i tak tutaj trzeba na dół wejść. Więc w sumie dobrze, że tutaj spadłem. Ta firebary, watch this, hehe. Hehe. A to jest zakluczone. To logiczne, że trzeba przejść tylko tędy. Chodź tu. No. Squiglet. Co to jest? To Spiky Trąb. Z jakiegoś powodu bardzo lubi się toczyć w prawo i lewo. Nie możesz go pokonać, ale możesz go tylko uniknąć. Będzie się poruszał tak długo, aż nie uderzy w ścianę, ale później odbije się z powrotem. No okej. Oh no. I patrzcie, one są takie... A nie, dobra, to jeszcze nie te. Sorry, mój błąd. Mój błąd. Pomyliłem je i w ogóle nie można sobie skakać na drabinie. Co to jest? Ja się czuję oszukanym. Może ja lubię z drabin sobie skakać, tak? Ułatwiać sobie podróż. Ale nie, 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 bo po co? Po co? Po co, po co, po co? Nie wolno.
Save? Już? Coś mi to śmierdzi trochę. Jait? O nie! Zapomniałem, że on tak wysoko go rzuci. Czemu ja nie mogłem z tego skoczyć? Ja się pytam. A! Nie ten timing. Coś tutaj tak uderza. Czy to... Tak. I można to podnieść. O nie! Zapomniałem, że to można podnieść. Well, shit. Coś tu... A, tu jest. Haha! Mam cię. No dobra, kontynuujemy naszą podróż. O, tak lubię rzucać throw. Watch this. Bazinga. Oczywiście, że mi nie mogło wyjść na sam początek. Can you fucking isn't? No w końcu, no. Serio, tak trudno było. Coś na zewnątrz się stało. Co ty nie powiesz? To wchodzenie piękne po drabinie i stanie na niej w taki sposób. Niby na czym? Że tak nieśmiało spytam. Sprawdzę jeszcze, czy tutaj nic nie było. Mi się wydaje, że ja tu coś zostawiłem. I mean, wydawać to mi się może. A, jednak. Jak tu wejść, Fro? To było tak przewidywalne. Pusto tu. Halo, sensor bar. Czego sensor bar czasami mi nie chce działać? Cyk i patrz, jaki zbir jestem, chociaż ja mogę się jeszcze od niego odbić i później dopiero... Znowu nie pomyślałem. O, zaprezentuję? No. Takie zbieranko punktów. Ile jeszcze ma do następnego levela? O, Buzzy Beetle Card, okej. Następny level mam za 4200 punktów, niecałe. Okej. Spoko.
Oh no! Ha! Okej. Tego się nie spodziewałem, już lepiej było oberwać wtedy, albo poczekać chwilkę, żeby mi się naładowało, ale nie, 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 bo po co? O, a to już normalnie wszystko. Hold up, idę tędy. Tak, pamiętam. Nic tu nie ma. Klucz. Wiem, że go tu nie ma, bo on jest tu. Mogę tak z frogo. To się nie uda. Ej, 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 ej. A. Okej, that looks epic. Mogę nie skakać. Well, I fucked up. No dobra, nie wiem, czy jeszcze... Chyba jeszcze dwa pokoje. O, właśnie, bo tutaj są drzwi do bossa. Tu nic nie ma? A nie, jest drabina, okej. Tam nic nie ma, no. Jej, hura, bardzo szybkie wchodzenie po drabinie. Jej, moje ulubione. Jak się pewnie domyślacie, bardzo nie lubię tej czynności. Czemu chociaż przez 5 sekund się wystraszyłem, że mogę tu spaść? Te kolumny po coś tu są, tak? Well, I'm just dumb. O nie, uciekandos! Co się z Wiimotem dzieje? Nie wiem, czy to było słychać, raczej nie. Jak było słychać, no to well. Teraz było jeszcze więcej. A, już nie ma. No to co? Spadła. It. Mogę na któregoś wskazać? Tu. No nie, nie mogę. Szkoda. Ciekawe, co by wtedy Tipi powiedziała. Nie są jeszcze... Kompletnie o tym miejscu zapomniałem. No, w każdym razie trzeba się odwrócić i tutaj patrzcie, mamy takie fajne... Trzeba w odpowiedniej kolejności, to... Możesz łaskawie robić to, co naciskam. No, bo tam jest rura. To wiele wyjaśnia.
Koniec. Idziemy. Pojedynczo. Albo po dwa, ewentualnie po cztery. Wiecie co, ja może zapiszę, I mean, raczej nie zdechnę. Raczej. Myślę, że zdechnę, ale well. Wszystko jest możliwe, zwłaszcza u mnie, gdzie zdycham jak jełop. No więc idziemy. Znowu jesteśmy na pustyni. Ostrzeżenie. Wykryto intruza. Opuść to miejsce albo przepadnij na wieki. Chwila. Rozpoczynanie skanowania. Wykryto czerwoną czapkę. Wykryto niebieskie szelki. Wykryto wąsy 5. stopnia. Niesamowite identyfikowanie możliwych wyników. Ale to niemożliwe. Stój tam, gdzie jesteś. Przeszukiwanie plików. Wyszukiwanie zakończone. Znaleziono jeden wynik. Przeciążenie systemu. Wykryto legendarnego bohatera. Wybacz mi, bohaterze. Jestem Fracktail. Moim zadaniem jest bronić serce przed intruzami. Spóźniłeś się. Czekałem 1000 lat na twoje przybycie. Możesz przejść. Serce jest tuż za nami. Ahaha, tak łatwo nie będzie. Kto mówi? Miło mi cię poznać i twoje wąsy. Jestem panem wymiarów, ulubieńcem tłumów. Jestem Dimentio. Zapamiętaj to imię. Znam cię. Jesteś ten... Byłoby co najmniej głupio, jeśli wasza podróż zakończyłaby się tak łatwo. Więc zakończy się z magią.
No, tak lepiej. Teraz spędzicie z tym robotem trochę więcej czasu. Nawet będzie coś do jedzenia, ale tylko dla robota. Bo to wy będziecie jedzeniem. Ciao! Co on? Jestem błędem. Wciśnij klawisz, aby zresetować. System nieznaleziony. Włóż dysk z systemem. Dysk nieznaleziony. Upewnij się, że dysk jest zakryty. Błąd. Włóż dysk i wciśnij Enter. Brak odpowiedzi. System może być przeciążony lub robi sobie ognisko. Błąd aplikacji. Zapisz swoją pracę i wyjdź. Zresie wszystko. Brawo, geniuszu. Oczekiwanie na procesor. 404. Chomiki napędowe nieznalezione. Poziom zagrożenia rośnie jak ciasto w piekarniku lub w środku mnie. Wybuch jest bliski. Uruchom wyszukiwarkę. Uruchom generator obelg. Wyniki mogę ci zrobić zagolarkę do tego wąsa. Ctrl, Alt, Delete. No, system Fracktaila jest przeciążony i robi sobie ognisko. Zabawne. I naprawdę, to jak pisane jest każde Paper Mario. Ten humor to jest złoto. Uwielbiam to. A, no i Fracktail tak sobie będzie latał. I dopóki on tutaj łaskawie nie przyleci, to nic nie będziemy mogli zrobić. Psych! Wskakujemy. O nie. Można? Coś chyba źle zrobiłem. Aha, no tak. Brawo, jełopie, bo on z tamtej strony musi nadlecieć. Więc ja sobie tutaj poczekam. Niech on robi swoje. O, Tip się jeszcze odezwie. Wygląda na to, że Fracktail leci prosto na nas. Lepiej uważać. Ło, ale leci. Oh man. Jedziemy z nim. Okej, jesteśmy. I Fracktail ma pchły. W ogóle, jak... Nie, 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 nie 3D. Jak to się nazywa? I w ogóle ile Fracktail ma HP? To też jest istotne. No dobra, oto Fracktail, bla bla bla. Nie wiadomo, ile ma HP, okej. Tym nie wiedziałem i mówi, że ta antenka jest jego słabym punktem. Dobra, a te cosie to... To są Fracktaile, tak. To Frackle. Aha, takie małe robociki, które bronią Fracktaila. <laughs> Zabawne. 1 HP, atak 1. Zaatakują wszystko, co wejdzie na ich pana.
Zostali wykonani przez pradawnych, czy tam starożytnych, nie pamiętam już nawet, jak na nich mówiłem. Tak jak Fracktail, dobra, bierzemy ich. Bazinga. O nie, już? No nic. Hopa. A, nie udało mi się. Wiem, że można tak ładnie z Fracktaila zeskoczyć. Spróbuję to zrobić w następnej turze. To jest taka ala walka turowa. To jest tura, kiedy przeciwnik atakuje i kiedy my jego atakujemy. Teraz akurat na niego pora. Jak już się nauczyłem. Szkoda, że nie można na niego wejść tutaj. To mnie aż trochę smuci. Tu się wystraszyłem, nie będę kłamał, tu się wystraszyłem i to bardzo. Tak jakby to przykucnięcie mnie uratowało. Możesz szybciej. A nam, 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 nam. No nic, kontynuujemy. Serio? No, błagam! One praktycznie z każdego miejsca mogą mu wyjść. Why? Aha, dobra. No, prawie się udało. Ech. Fuken. Jakie ja mam w ogóle itemki? Nie to, tu. Shroom Shake istnieje. I to tyle. Znowu będę sobie czekał, aż on tu łaskawie przyleci. Nic mi nie zrobisz. I don't give two shits, mate. On mnie chyba nie może zranić. Mogę tutaj sobie postać? Mogę. Ale leci. A mu się fajnie japa świeci. Od środka. Zabawne. Dobra, teraz... A! Przewidziałem cię. Fucking epitaph. Czy ty może... W ogóle zauważyłem, że z tych fraków nie dostajemy punktów. Błąd! Tak szybko? Zawiodłem, co zrobiłem. Bohaterze, błąd jest tylko mój, wybacz. Wymagany jest restart systemu.
Proszę, musisz uratować nasz świat. <laughs> Taki jeden frakl spadł. To było nawet przykre. Że jego kości wyparowały, głowa też i taki jeden frakl zleciał. <laughs> Tu nic nie ma. Pewnie mnie coś zaraz zabije. Witaj, bohaterze. Jestem Merlumina. Jestem tylko drzemiącą duszą. Długo czekałem, by dać ci czyste serce. Tak, czekałem aż 1500 lat. Twoje przybycie tutaj musi oznaczać, że wszystkie światy zaczęły ulegać zniszczeniu. No to właśnie dlatego tu jesteśmy. Zanim dam ci serce, musimy poważnie porozmawiać. Słuchaj uważnie. Dawno temu moi ludzie stworzyli cywilizację uznaną za początek wszystkiego. Mimo naszej mocy nie byliśmy w stanie powstrzymać jednego. Mrocznych przepowiedni. Nikt nie wie, kto utworzył tę księgę. Przewidziała wydarzenia z przyszłości. A na ostatniej stronie było napisane, że chaotyczna moc pożre wszystko, co istnieje. Dzięki, że spoilerujesz. Może chciałem przeczytać. I am sad. Wiedzieliśmy, że trzeba to powstrzymać. Najpotężniejsze umysły stworzyły plan, który miał powstrzymać tragedię przed nastąpieniem. Potrzebowaliśmy czegoś pełnego miłości, by przeciwstawić się mocy chaosu. Badawcy wzięli się do roboty i stworzyli najczystsze serce. Podzieliliśmy je na 8 części i schowaliśmy w różnych wymiarach. Schowaliśmy je dla ochrony, by bezpiecznie czekały na przybycie bohatera. Wszystko szło zgodnie z planem. Do czasu.
Jednak przeznaczenie miało inne zamiary. Zaczęło się to od małego wypadku. Byłam wtedy młoda i całkiem ładna. Rozpoczęło się to dnia, w którym poznałem dwóch uroczych mężczyzn i wtedy moje życie popłynęło w kierunku miłości. Próbowałam zagadać do jednego, ale wiesz, było... Ogólnie to... I potem powiedziałam... On na to... I wtedy... I właśnie stąd najczystsze serce ma moc do zniszczenia chaosu. By uratować wszystkie światy, musisz znaleźć 8 czystych serc, by otworzyć najczystsze serce. I to chyba tyle, co mam do powiedzenia. Słuchałeś uważnie? Jak najbardziej, no jak w szkole. No świetnie. Opowiedziałem to wszystko w dużym skrócie, więc nie wiem, czy wszystko zrozumiałeś. A więc twoim zadaniem jest znaleźć wszystkie serca, bo w nich leży nasza ostatnia nadzieja. Idź, bohaterze, i uratuj wszystkie światy. Każdy liczy na ciebie. Mamy czyste serce! I Fro tak sobie pięknie tańczył. Ach, te cutscenki są wspaniałe. I jeszcze koniec rozdziału! Przed zniknięciem Merlumina powierzyła Mario zadanie uratowania wszystkich światów. Czekała 1500 lat, żeby przekazać tę wiadomość bohaterowi. Z drugim czystym sercem Mario był dobrych myśli. Jednak dalej brakuje im 6 serc, a podróż dopiero się zaczęła. Chyba czas wrócić do Flipside, powiedziała Tipi. Los każdego świata spoczywa w rękach Mario. No, tak więc ludzie, to tyle na ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Postaram się do tej serii wprowadzić tam jakąś regularność. I zobaczymy, jak to się potoczy. A na chwilę obecną dzięki wam za oglądanie i do następnego odcinka. Na razie, bye bye.